Rozpoczynamy spotkanie Orkan Chorzemin kontra KP Piła, a raczej to ten drugi zespół dziś gospodarzem trzeciego pod rząd spotkania przy Żeromskiego. Orkan Chorzemin no na pewno nie jest faworytem dzisiejszego spotkania i to właśnie KP Piła rozpoczyna od dobrego strzału Piotra Przygockiego. Kolejna akcja właśnie naszego gwiazdora. Piłkę pod nogi dostał Adrian Pietrowski, strzał Zbigniewa Barańczyka, ale nad bramką Adrian Pietrowski, dośrodkowanie w pole karne, jest Jan Stasiak i gol! Jan Stasiak, 9. minuta i KP Piła obejmuje prowadzenie, pokonany Rafał Walkowiak przez naszego środkowego obrońcę Jan Stasiak. W meczu z Iskrą Szydłowo zdobywał podobnego gola właśnie po wrzucie z rzutu rożnego i również nogą dopchnął piłkę do siatki. Teraz także zdobywa gola. Jest Rafał Grundkowski, strzał z rzutu wolnego obok bramki. Kolejna akcja, jest Zbigniew Barańczyk, wypuszcza sobie piłkę, mija kolejnego z zawodników, podaje do Piotra Przygockiego. Wydawało się, że mógł uderzać, ale zdecydował się na podanie. Jeszcze Zbigniew Barańczyk, świetny balans ciała, zagranie Daniel Kozak, Piotr Przygocki po drugiej stronie Szymon Strużyński, Piotr Przygocki, czy on to skończy? Strzał i gol! 2-0, Piotr Przygocki, 33 minuta i mamy prowadzenie 2-0. Świetna akcja, którą rozpoczął Zbigniew Barańczyk kapitalnym balansem ciała, dryblingiem. Później Daniel Kozak wypatrzył Piotra Przygockiego. Trochę szczęścia w tej przebitce. Cały czas gotowy był Szymon Strużyński na to, aby pomóc, ale Piotr Przygocki wziął to na siebie. Adrian Pietrowski teraz, Miłosz Kowalski, strzał! No Rafał Walkowiak wyciągnął się, ale piłka ponad bramką. Zbigniew Barańczyk szuka miejsca do strzału. Jest Szymon Strużyński nad bramką. Ponownie uderzenie, naprawdę sporo tworzy sobie KP Piła. Miłosz Kowalski. Miłosz Kowalski schodzi do prawej nogi. Adrian Pietrowski szuka miejsca i Adrian nad bramką. Teraz to Orkan przed szansą, strzał Filipa Bochnińskiego, ale nic z tego nie wyniknęło. Patryk Wajer pojawił się na boisku, przechodzi obrońcę, jest Zbigniew Barańczyk, czy strzeli? Strzał obok bramki. Ależ była okazja, teraz Szymon Strużyński, strzał ponownie obok. Naprawdę bardzo dużo tych niecelnych strzałów. Szymon Strużyński po raz kolejny nad bramką. Piotr Przygocki prosto w ręce Rafała Walkowiaka.
Jeszcze raz Piotr do Patryka Wajera, jest z numerem 7. Michał Skonieczny, ale nie udało się dopchnąć się piłki do bramki. Teraz Patryk Wajer składał się do woleja. Najpierw wyglądało to jak próba przewrotki. Teraz rzut rożny i nad bramką.